Strony to YouTube, subskrybujcie, lajkujcie i wbijajcie na Snapa i na Facebooka też. Więc zaczynam śpiewać. Ym, przed meczem Barcelona P S G śpiewam piosenkę motywującą Barcelonę. Wiem, że jeszcze będzie pięknie, Barcelona z P S G wygra cztery dwa, bo nikt się nie spodziewał, że Barcelona w pierwszym meczu ogra P S G trzy dwa, a bo Mbappé nic z P S G, nic nie gra Mbappé z P S G, tak jak Haaland w City, bo dziś Lewandowski z Barceloną jest najlepszy w Lidze Mistrzów. O, o, mój kibic mówił, że Barcelona cztery dwa z P S G wygra, o, o. Chociaż ma wiele wad, ale Barca się umie podnieść, o, o. Bo gdy Rafinha podaje do Lewandowskiego, to Lewandowski widzi Gündogana, a Gündogan strzela bramkę na cztery do dwóch z P S G. Dobrze ludzie są przy nas, zabierz piłkarza na mecz, bo dziś Barca wygra z P S G. Wiem, że jeszcze będzie pięknie, Barcelona z P S G wygra cztery dwa, a, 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 bo dziś Lewandowski z Gündoganem będą strzelać bramki i, i, o, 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 i krzykniemy, mamy półfinał w Lidze Mistrzów. Wiem, że jeszcze będzie pięknie, Barcelona z P S G wygra cztery dwa. Nas dzieli nas dziewięćdziesiąt minut od półfinału. O, o. Do szans Barcelonie P S G wygrać. O, o. Z tym życzenie, bo dziś Barcelona ma marzenie, by w finale z City zagrać lub z Bayernem. Bo dziś Barca najlepsza. Czy ludzie są przy nas, zabierz grymas na mecz, bo Barca dziś P S G cztery dwa wygra. Wiem, że jeszcze będzie pięknie, Barcelona wygra cztery dwa z P S G w Lidze Mistrzów, bo dziś Lewandowski z Gündoganem strzelą dwie, strzelą bramki. Nas tyle z wad, bo gdy Barcelona z P S G wygrywa, cały ten kibic się cieszy Barcelonie, bo Barca ograła cztery dwa P S G. Wiem, że jeszcze będzie pięknie, Barcelona z P S G wygra cztery dwa, bo dziś Lewandowski z Gündoganem strzelą po cztery dwa. Wie-, wiem, że jeszcze będzie pięknie, Barcelona z P S G dziś wy, wy, wygra, bo Lewandowski z Gündoganem strzelą bra a, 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 amkę.
To o, o, o i krzykniemy, mamy półfinał, o, o, o. Wiem, że jeszcze będzie pięknie. Barcelona wygra z P S G cztery dwa i w półfinale będzie. Subskrybujcie, lajkujcie, klikajcie dzwonki, bijcie na Snapa i na Facebooka też. I jeżeli będziecie chcieli, to pojadę na mecz, bar- to pojadę, to pojadę do kina oglądać finał, bo jeżeli Barcelona dojdzie do finału, to będę oglądał w kinie Helios mecz Barcelony z Manchesterem City, Barcelona Manchester City w finale, albo Bayern, albo Arsenal, albo Athletic. Zobaczymy, kto będzie, w fin- kto będzie po półfinale w finale. Wtedy pojadę do kina Helios oglądać Barcelonę i nagram odcinek. Subskrybujcie, lajkujcie, bierzcie snapa i na Facebooka też. A i za tydzień może, albo za parę dni yy, nagram piosenkę o E- Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery yy, reprezentacja Polski.